Koniec najlepszego sezonu Ekstraklasy od lat nie oznacza końca polskiej piłki nożnej w tym sezonie w ogóle, bo aktualnie w pierwszej lidze kreuje nam się kształt przyszłorocznej elity piłkarskiej. Wiemy od kilku tygodni, że z pierwszego miejsca awansowała już Miedź Legnica, która dość pewnie zdeklasowała swoją drogą praktycznie całą resztę stawki i potwierdziła swoją bardzo dobrą dyspozycję. No i dzisiaj poznaliśmy drugi zespół, który wskakuje do PKO Ekstraklasy na przyszły rok, a jest to RTS Widzew Łódź, który pokonał dzisiaj na własnym obiekcie, oczywiście nie bez emocji, Podbeskidzie Bielsko-Biała 2-1. Powiedziałem nie bez emocji celowo, ponieważ dzisiaj w Gdyni Arka zrobiła co mogła, by utrudnić zadanie łodzianom. Oraz sami zawodnicy z Bielska, mimo swoich praktycznie zerowych szans na awans do baraży, robili też co mogli. Samo spotkanie technicznie oczywiście nie było najwyższych lotów, ale w bezpośrednich starciach o awans nie ma to zbytnio większego znaczenia, a liczy się efekt końcowy. Bo bezpośrednie starcia o awans można w sumie porównywać do po prostu finałów danych rozgrywek, a w finałach przecież pamięta się zwycięzców, a nie style. Szczególnie, że ostatnia postawa RTS-u w lidze mogła nieco niepokoić kibiców, bo ile taka wtopa ostatnia z Miedzią Legnica mogła być gdzieś tam wkalkulowywana, tak porażka na własnym obiekcie z Resovią aż 1-4 była no dość mocno niedopuszczalna. Najlepszymi piłkarzami dzisiaj czerwono-biało-czerwonych byli przede wszystkim Bartłomiej Pawłowski za całkiem fajne wykończenie akcji na 1-0 oraz Hanousek, który poza swoją świetną postawą w defensywie popisywał się naprawdę fajnymi zagraniami ofensywnymi. Zresztą to on asystował Bartłomiejowi P przy golu na 1-0. Wcześniej imponując świetnym odbiorem oraz rajdem z piłką przez znaczną część boiska. Przy okazji całkiem podobał mi się Lipski, bo w tej pierwszej połowie oddał groźny strzał w słupek oraz wchodzący na boisko Hansen. Wiadomo, że było dziś nieco nerwowo w Łodzi, głównie w momencie, gdy Podbeskidzie wyrównało na 1-1, ale ostatecznie Kun uratował sprawę, także git, no. No i Kun też na plus. No i co no, Widzew wygrywa, wraca do Ekstraklasy. Nie oszukujmy się, że był to jakiś piękny awans, a bardziej był to taki wyszarpany. Mi bardziej w sumie imponuje sama droga, jaką przeszedł Widzew od momentu, gdy spadł ten zespół z Ekstraklasy dość mocno, a potem była reaktywacja tradycji sportowych w Łodzi. Ja tam się cieszę. Ekipa ze stadionem, duże miasto, tradycje, multum fanatyków, kibiców, dzięki którym średnia frekwencja w przyszłym sezonie Ekstraklasy na stadionach wydaje mi się, że mocno wzrośnie. Wydaje mi się, że z pewnością w przyszłym sezonie Ekstraklasy nie będzie nudy, bo i Miedź Legnica, i Widzew, i pewnie trzeci zespół, który awansuje, no mogą sporo namieszać. Szczególnie, że nie trzeba daleko szukać, jeśli chodzi o historię najwyższej klasy rozgrywkowej, żeby znaleźć bardzo z buta wchodzących do elity Beniaminków. Także gratulacje Widzewie, od przyszłego sezonu wydaje mi się, że znacznie częściej będziemy widywać się teraz na tym kanale. A Podbeskidzie kończy ten sezon pierwszej ligi bez awansu do baraży. Mimo tego, że bielszczanie dzisiaj zaprezentowali całkiem fajną grę, bo dość mocno chcieli dokuczyć dzisiaj Widzewiakom, to jednak muszą obejść się smakiem z tym awansem do Ekstraklasy i przełożyć go na ewentualny przyszły rok. Po tym spotkaniu Widzew Łódź awansował z drugiego miejsca pierwszej ligi do Ekstraklasy, a my widzimy się na tym kanale w najbliższym czasie po barażach dwóch lig. Mam nadzieję. Dzięki za uwagę, zapraszam do subskrybowania, zapraszam na Facebooka i cześć.